W Polsce kobietom wciąż żyje się gorzej niż mężczyznom. Na nich spoczywa większość obowiązków i większa odpowiedzialność za rodzinę. Zarabiają mniej, rzadziej angażują się w życie publiczne. A demokracja bez kobiet to żadna demokracja.
Żądamy wolności, równości, żądamy dobrej pracy, bezpieczeństwa socjalnego i decydowania o sobie.
Jestem feministką i aktywistką, ale jestem też nauczycielką akademicką, kulturoznawczynią i politolożką. Moja rodzina pochodzi w połowie z małej podkraśnickiej miejscowości. Ja urodziłam się w Rzeszowie, ale przyjechałam do Lublina na studia, a później znów, by pracować na Uniwersytecie imienia wybitnej Polki. Tutaj początek ma też moje zaangażowanie w sprawy kobiet, w sprawy miasta i regionu. Jako współtwórczyni lubelskiego ruchu miejskiego walczę o jakość życia zwykłych lublinian i lublinianek. Nie bałam się zadrzeć z lokalną władzą, gdy stawką było czyste powietrze i zachowanie przyrody. Będę walczyć o wasze prawa i wasze zdrowie w Sejmie. Kandyduję do Sejmu, by reprezentować w nim kobiety i osoby wykluczane, by zapewnić wszystkim godne warunki życia, a tym, którzy tego potrzebują, wsparcie państwa. Wszyscy potrzebujemy dostępnych usług publicznych, transportu do mniejszych miejscowości, żłobków dla dzieci i nowoczesnej edukacji. Zadbam o prawa kobiet. Wyższe płace, rzetelną opiekę medyczną, bezpłatną antykoncepcję, bezpieczną aborcję i powszechne badania prenatalne. Zadbam też o nasze środowisko, o czyste powietrze i ochronę przyrody. 13 października proszę o głos. Łączy nas przyszłość.